Oglądaj serial Spidey i Super-Kumple w Disney Junior. A teraz pora na kolejną magiczną chwilę.
Ktoś zmniejszył superdrużynę i stali się teraz bardzo małymi superbohaterami. Miastu także grozi zmniejszenie. Może trafić w ręce wielkiego złoczyńcy.
Zmniejszacz jest niedaleko.
Już wiem, co mam robić. Ten wiatrak nas tam popchnie. Ruchy!
Super! Może w takim razie utkajmy sobie paralotnie.
Masz rację, Spidey. Nawet tacy mali wciąż możemy zrobić coś dużego.
Kal, lepiej pilnuj naszych pajączków, a nie się wygłupiasz. Zmniejszę sobie ciebie. I ciebie. I ciebie. Ciebie też. O, i ciebie.
Jesteśmy blisko. Dostajmy się do zmniejszacza, zanim Dok Ock zmniejszy całe miasto.
Tyle, że Kal stoi na straży. Zobaczy nas, zanim dojdziemy.
Czas się skryć! Hej, Kal! Teraz mnie widzisz? A teraz nie! Haha! Tu jestem!
Pięknie!
Lista jest gotowa. Przyszedł już czas zmniejszyć to miasto dom po domu i zostać największym złoczyńcą w jego historii. Czas zacząć zmniejszanie! <laughs> Kal, Kal, pobudka! To nie jest czas na drzemkę. <gasps> Kiedy uciekły ci nasze pajączki? Ugh! Zacznij szukać, Kal. Przecież oni muszą gdzieś tu być.
Dok Ock się czai. Musimy dostać się do zmniejszacza. Wygląda na to, że jeśli przełączę w tę stronę, to nas powiększy. Nie jestem w stanie tego obrócić!
Więc współpracujmy tak jak mrówki. Wszyscy razem pociągniemy za nasze sieci.
Sieci w ruch! Juhu! Zadziałało! Teraz wróćmy do naszych rozmiarów.
Tylko jak mamy włączyć ten zmniejszacz i jednocześnie nim w siebie trafić?
Może podstępem sprawimy, że to Dok Ock znowu nas wystrzeli.
Warto spróbować.
Dzięki moim powiększającym goglom kilka sekund wypatrzę naszych mini-bohaterów.
<laughs> Tu Spidey!
O, tu jesteście! O, stójcie, żebym mogła was złapać! O,
Tak!
O, o, i mam pomysł! Zaraz zmniejszę was zmniejszaczem tak bardzo, że aż znikniecie!
Okej, ekipo, szykujcie się!
Haha, wykiwana!
Jak to?
Mimo niewielkich rozmiarów, dzięki współpracy i pomysłowości, superdrużyna znów odniosła zwycięstwo.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.